Kraje, w których stolica nie jest największym miastem. I wychodzi na to, że na każdym kontynencie istnieje przynajmniej jedno takie państwo. W Europie znajduje się Belgia oraz Szwajcaria. Z tego co wiem, to Szwajcaria nie ma żadnej stolicy. Mamy nawet jeszcze zaznaczoną Turcję. No ale Turcja i Europa. Chociaż podobno powinno tutaj być jeszcze San Marino. To ciekawe akurat. Ludność San Marino to około 4000. Natomiast jest jeszcze miasto, w którym w 2012 roku było ponad 6000 mieszkańców. Może nie zaliczyli tego, bo tutaj jest napisane, że ta miejscowość to wieś. Ej, to chyba byłby pierwszy kraj na świecie, w którym stolica jest mniejsza pod względem ludności od jakiejś wsi. Oczywiście z tą wsią to tak z przymrużeniem oka, ale jak się okazuje, jest jeszcze jedno większe miasto. I to ponad 10 tysięcy mieszkańców. Chociaż to stan na 2006 rok. Chyba nikt ich tam po prostu nie liczy. Poza tym tutaj oczywiście Stany Zjednoczone, Kanada, Brazylia, Boliwia, Ekwador znajduje się w Ameryce Południowej, Afryka, tutaj mamy chociażby Nigerię, RPA jest również, tutaj bodajże jeszcze Maroko się znajduje, Australia, jeżeli chodzi o Oceanię, no i jeżeli chodzi o Azję, tutaj Chiny, Kazachstan, Turcja również pewnie zaliczana, także tutaj krajów jest więcej. Więcej też jest odcinków na kanale, gdyż one pojawiają się codziennie o godzinie 16. Gdzie w Europie przechowywana jest broń nuklearna? Absolutnie nie ma tutaj co dziwić Rosja, prawdopodobnie po stronie europejskiej mają około 4,5 tysiąca takich pocisków. Bardziej może tutaj zastanawiać taka Białoruś, ponieważ nie ma żadnego potwierdzenia, że rzeczywiście taką broń mają, ale prawdopodobnie rzeczywiście takie pociski dostali od Rosji w 2023 roku i po prostu je przechowują. Oczywiście jest to tylko i wyłącznie zagrywka propagandowa mająca na celu strach w Europie. Szczerze jest to coś, o czym nie miałem pojęcia, ale prawdopodobnie taką broń posiadają również Holendrzy, Belgowie czy Niemcy. To oczywiście pokłosie tego, że te kraje znajdują się w NATO. I co ciekawe, Stany Zjednoczone dostarczają około 60 takich pocisków nuklearnych do użytku przez Niemców w ramach porozumienia NATO o podziale broni jądrowej, także jest to rzeczywiście prawda. I w przypadku ewentualnej wojny takie pociski będą przetransportowane samolotami Luftwaffe Panavia Tornado. Więc w taki sposób pociski również posiadają Belgowie, Holendrzy, Włosi, jak się okazuje, oraz Turcy, bo tutaj, jak możemy jeszcze zwrócić uwagę, zaznaczona jest Francja oraz Wielka Brytania, jednakże one nie dostały tych bomb od Stanów Zjednoczonych, ale po prostu posiadają jakiś swój własny arsenał, także kilka tych państw rzeczywiście jest, ale nie miałem pojęcia, że obecnie Stany Zjednoczone przechowują kilka takich pocisków w innych państwach NATO. Też warto zauważyć, że co jakiś czas pojawiają się głosy, żeby również Polska mogła taką broń przechowywać. To byłoby interesujące, dajcie znać, co sądzicie. Jaki jest najbardziej zalesiony stan w USA? Właśnie sobie uświadomiłem, że zostałem oszukany przez Fisa Parkera. Kiedyś w jego utworze Ballad of Davy Crockett padały słowa Born on a mountain in Tennessee, greenest state in the land of the free, czyli tam urodzony na szczycie góry w Tennessee, najzieleniejszym stanie w krainie wolności. Według na przykład tej mapy najbardziej zalesionym stanem jest Maine, bo jest to około 89%, no co by równało się także temu, że jest to po prostu najbardziej zielony stan. Chociaż na przykład jak spytamy się Google'a, jaki jest najzieleniejszy stan w Ameryce, to on jasno wskazuje, że to jest Vermont. Są to jakieś wyniki z roku 2023, czyli najaktualniejsze. Ale się to wszystko w tych stanach zmienia. Co najśmieszniejsze, że według tej mapy właśnie tutaj znajduje się Tennessee i jest to, moi drodzy, jedynie 53%, czyli bardzo średni wynik na tle całych Stanów Zjednoczonych. Choć co ciekawe, sam utwór został stworzony przez George'a Burnsa oraz Thomasa Blackburna. Co ciekawe, powstały blisko siebie aż trzy wersje. Jedna przez Fisa Parkera, o którym wspomniałem, jedna przez Billa Hayesa i jedna tam jeszcze przez kogoś innego. Jednak najważniejsze jest to, że utwór powstał w okolicach roku 1954. Czy jest to tak realnie możliwe, żeby wówczas Tennessee było najzieleniejszym stanem w całej Ameryce? Kurczę, ciekawe, bo powiem wam, że nie znam się na tym. Aczkolwiek wracając do mapy, tutaj dominuje przede wszystkim wschód całych Stanów Zjednoczonych, no bo zobaczcie, są tutaj największe procenty. Jeżeli chodzi o zachód, to tutaj wyróżnia się być może tylko Waszyngton i Oregon, no ale przede wszystkim najgorzej jest w tych środkowych stanach. No tutaj to praktycznie procenty są znikome. Tak w ramach ciekawostki, w Polsce na przykład najsłabiej zalesionym województwem jest województwo łódzkie, moi drodzy, jest to około 21,5%, natomiast najbardziej zalesionym jest województwo lubuskie, bo tutaj jest to prawie 50%, natomiast średnia dla naszego kraju wynosi około 30%. Czas na tak zwany Instytut Statystyk z 4 liter, moi drodzy. Ile procent mieszkańców danego państwa nie chciałoby, żeby obok nich mieszkała osoba LGBT? Co ciekawe, prawdopodobnie jest tutaj jakieś źródło, które sprawia, że ta mapa jest w jakiś sposób legitna, ale to wiadomo, że takie rzeczy trzeba zawsze brać z przymrużeniem oka. Oczywiście tutaj blok wschodni miałby największe problemy, bo zobaczcie, co ciekawe, w ogóle na przykład Albania jest na pierwszym miejscu i Turcja, bo około 76% według tej ankiety. Rosja 66, Białoruś 67, co ciekawe Ukraina jakoś aż za mało moim zdaniem, 46%. Oczywiście blok zachodni nie miałby z tym żadnych problemów, bo tutaj jest około 7% 10%, w porywach do 12-13% jak na Półwyspie Iberyjskim. Natomiast najmniej tutaj Dania, Holandia bardzo mało, Islandia 2%. No ale na Islandii to wydaje mi się, że bardziej po prostu cieszyliby się, gdyby mieli jakiegokolwiek sąsiada obok siebie. Szwecja również 2%. No i jeszcze oprócz bloku wschodniego tutaj całe Bałkany naprawdę z wysokimi procentami, czyli nie chcieliby tego. Jeden z najważniejszych podwładnych Władimira Putina, czyli oczywiście Dmitrij Miedwiediew, z którym jest też dużo bardzo ciekawych historii. Przede wszystkim jest to człowiek, który był prezydentem Rosji jeszcze nie tak dawno, ale to tylko i wyłącznie z tego względu, że konstytucja Rosji zabraniała Putinowi po raz trzeci z rzędu objąć właśnie to stanowisko, więc został premierem Rosji. Natomiast prezydentem został wtedy Dmitrij Miedwiediew, jak wiadomo po czasie oczywiście znowu jest to Władimir Putin, jednak to nie zmieniało nic, bo oczywiście za sterami tego państwa nadal rządził Putin. Ale właśnie taka jest, moi drodzy, wizja Rosji na to, jak zakończy się wojna na Ukrainie, jak będzie wówczas wyglądała Europa. I przyznam, że jest to prawdziwy hit, co ten Miedwiediew wymyślił. Zobaczcie na to. Oczywiście Rosja zgarnęłaby cały wschód Ukrainy, aż po Ługańsk, Donieck, tutaj Odessa również jest ich cała, ale Ukraina zostałaby tylko z Kijowem. Zobaczcie, jaka malutka jej część, praktycznie tylko Kijów i tam może jakieś pomniejsze miejscowości, które są obok, ale to nieistotne. Co lepsze, moi drodzy, zobaczcie na granicę Rumunii oraz co dostałaby Polska. Według planu Miedwiediewa Polska otrzymałaby Lwów, no wiadomo, historycznie Lwów był polski. Łuck tutaj nawet, Żytomierz, Ternopil. No nie, no to jest w ogóle abstrakcja, co tam się zadziało w umyśle tego człowieka. Oczywiście dzisiaj się z tej mapy pośmiejemy, bo ona absolutnie nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Co jeszcze lepsze, Białoruś, czyli największy współpracownik Federacji Rosyjskiej, nie otrzymałby nic. No, to jest prawdziwa koleżeńskość, co? Wszyscy dostają, ale nie Białoruś, moi drodzy. No, tutaj jak wiadomo, czasem niektórzy najbliżsi przyjaciele potrafią wbić nóż w plecy. Zobaczcie na Rumunię, moi drodzy. Rumunia również by swoje otrzymała, ale co fajne, mielibyśmy nowych sąsiadów. Od południa Węgry oraz Rumunia, moi drodzy. I teraz moglibyśmy powiedzieć wprost, że Polska jest jednym z państw, która graniczyłaby z największą ilością państw. Oczywiście tutaj nie ma o czym gadać, bo nic z tych rzeczy nigdy nie będzie miało miejsca. Ale przyznajcie, że jest to całkiem zabawne. Kiedyś bodajże chyba Arsenal złożył za Luisa Suareza, gdy ten jeszcze grał w Liverpoolu, ofertę 40 milionów i jednego funta, na co właściciel spytał się, co oni tam palą na tym Emirates Stadium. No to teraz ja mam pytanie, co oni tam palą w tej Rosji. No absolutnie tutaj Możemy się tylko i wyłącznie z tego planu Miedwiediewa pośmiać. W ogóle zwróćcie uwagę, jak podczas prezentacji on wyglądał, jak przywódca jakiejś północnej Korei. Dosłownie, mam w ogóle, jak na niego teraz patrzę, przed oczami Kim Jong-una. Tutaj ludzie w komentarzach nie dowierzają i pytają się, czy jest to naprawdę i dlaczego taka prezentacja jest przyszykowana w języku angielskim. I to jest w ogóle bardzo ciekawe, no bo jednak to było przedstawione dla osób z Rosji, więc jednak powinny być napisy w cyrylicy. Aż powiem wam, że sam zacząłem się zastanawiać, czy ktoś mnie w konia nie zrobił, ale rzeczywiście jest to prawda, nawet San o tym pisał. No i bardzo dużo, ogólnie to było na jakiejś konferencji, nie mam absolutnie pojęcia, ale zobaczcie, ubrany w tunikę w stylu Kim Jong-una, wiedziałem, że to właśnie tak wygląda. Zobaczcie, ludzie również to piszą, także spoko, przynajmniej nie jestem w tym sam. Myślę, że nikomu nie muszę tutaj mówić, wiadomo, o co chodzi. To jest po prostu, moi drodzy, wiadomość do Zachodu. Tylko i wyłącznie po to ta konferencja prasowa została stworzona, po nic więcej. Ona nie ma na celu absolutnie niczego w ogóle. Powiem wam, że tutaj komentarze to jest coś piękniejszego, moi drodzy. Rosja zamierza dać za darmo ziemię Polsce i Rumunii. I tutaj piękny komentarz. Tak, planujemy za darmo im oddać właśnie takie ziemię, szczególnie że to są państwa NATO, które oskarżyliśmy o zaczęcie w ogóle tej wojny, dlatego sprawimy teraz, że oddamy im ziemię i będziemy z nimi graniczyć. <laughs> 11 na 10 logika. W ogóle tutaj przepiękny jest zabieg tego, że Białoruś nic nie otrzymuje, a Polska otrzymuje naprawdę dużo, bo to jest praktycznie cały zachód Ukrainy. Chodzi tutaj oczywiście o dwie rzeczy. Pierwszy sygnał wysyłany do Rosjan, pokazujący, że Polakom tak naprawdę chodzi, żeby również przywłaszczyć coś dla siebie. No i to jest oczywiście podsycanie Rosjan względem Polski. Drugi sygnał dla tych niezbyt mądrych polskich jednostek to fakt taki, że Putin jest tak naprawdę fajnym przyjacielem i chciałby tą Ukrainę podzielić w jakiś sposób między Polskę, no ale oczywiście nie no, to wiadomo, to jest tak kurde głupie, ale pewnie niektórzy w to uwierzą. Sam jak byłem dzieckiem i słyszałem, że historycznie Lwów należał do Polski, to zastanawiałem się, dlaczego teraz tego Lwowa nie zgarnąć. Po czasie oczywiście wiem, że to było idiotyczne. Chociaż nie no, chyba największy hit to jest ten mały skrawek ziemi jeszcze zostawiony Ukrainie. Ale oni kurde są dobrzy. I to jakby nie patrzeć absolutnie dla wszystkich. Dzięki za dziś, do usłyszenia w kolejnym odcinku.